Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Q&A na moim kanale. Jak wiecie, Q&A pojawia się wtedy, kiedy nie ma mocnych serii z gierek, a akurat mamy deficyt gierkowy, dlatego pojawiło się Q&A i odpowiem na kilka pytań, które zadaliście mi kiedyś na Instagramie, a później na fanpage'u One Night Casino.
Zrobisz odcinki, jak jeździsz do nowych zawodników freak fightów i z nimi trenujesz.
Jeśli chodzi o wyjazdy do zawodników freakfightowych, to taką serię chciałem zrobić już przy Fame MMA 4, tylko później dostałem walkę, wygrałem tą walkę i kiedy chciałem to zrobić przy okazji Fame MMA 6, to mi jebły plecy. I nie jestem w stanie zrobić fajnych sparingów z nikim, dlatego tego nie robię. Ale jak zdrówko kiedyś da, to spróbuję najebać kilku zawodników.
BMW czy Mercedes?
Jeśli chodzi o SUV-y, Mercedes, bo G-Wagon to jest cudo techniki, ale jeśli chodzi o wszystkie inne auta, to BMW.
Masz plan jeszcze rozjebać polski YouTube?
W planach mam, ale czy się uda? Nie wiem, bo ogólnie jestem bardzo charyzmatyczną osobą i gdy się czuję w miarę dobrze, mam pełno energii i do tego jestem bardzo kreatywnym skurczybykiem. I jestem w stanie przygotować plan rozpierdolenia polskiego YouTube'a, ale zawsze gdy przygotuję sobie chociaż początek tego planu, moje zdrowie mówi: nie Kacprzyk, siad na pizdę, otwórz skrzynkę, zagraj w grę, do spania, leżeć, dusić się. Dlatego nie wiem, czy to zrobię, ale jeśli chodzi o moje pomysły, to kiedyś była taka era Vine'ów. To jeszcze było przed Freezem i to były początki Rock and Royo, Pompa Team, długo, długo nic. To były takie początki, wtedy Izak zaczął raczkować i tak dalej. W tym czasie proponowałem Nitrowi i Graczolowi przeprowadzkę do Środy. Chciałem, żeby chłopaki tutaj się osiedli niedaleko mnie, żeśmy zrobili sobie takie plemię Pompa Teamu i wtedy chcieliśmy zrobić ekipę. Nitro to nawet kiedyś wspominał na live'ie, że taki innowacyjny pomysł miałem ja. Zainspirowałem się Vine'ami, bo wtedy ci Vinerzy chodzili od mieszkania do mieszkania, mieszkali obok siebie i jak jeden nie chciał nagrać, to drugi chciał nagrać. I chciałem coś takiego tutaj stworzyć, wykorzystać wtedy falę naszej popularności, no bo nie ma co gadać, na PGA witaliście mnie jak papieża. I ja byłem wtedy w niesamowitym szoku i nie wierzyłem na wejściu, jak gość mówił: IsAmU nie chcesz tam iść. W ogóle pozdrawiam. I dzięki za ostrzeżenie nie skorzystałem i całe PGA wtedy rozjebaliśmy. Jakbym wtedy wykorzystał tą falę popularności, Nitro by nie kazał mi spierdalać i Graczol by mi się nie zapytał, czy mnie pojebało, to bardzo możliwe, że dzisiaj ja bym miał chmurkę, ja bym miał burzę i piosenkę, a ekipa. A tak to nie mam. Więc wydaje mi się, że jeśli chodzi o plan rozwalenia polskiego YouTube'a, jestem w stanie to zrobić, gdy mi zdrowie pozwoli. Także jeśli mi to wyjdzie, to wy to zobaczycie w liczbach, bo chyba mnie lubicie. A jak mnie lubicie, to mnie oglądacie. A jak będę robił fajne rzeczy, to będziecie chcieć oglądać fajne rzeczy z osobą, którą lubicie. Chyba. Napiszcie w komentarzu. Co po wbiciu miliona na Kidropie? No to już tłumaczę.
Kupiłem sobie Amerykusa. W 62% jest porysany, ale tylko na zewnątrz. Podłużnice są całe, cała trakcja jest ok. I on za chwilę będzie do odbioru we Frankfurcie. Do tego wypłaciłem sobie skinów bardzo dużo i je sobie sprzedałem. I jak je sobie sprzedałem, to sobie coś za nie kupiłem. Ale o tym już później. I jeszcze troszkę mi tam sianka zostało. No ale wiecie, przy wypłatach i przy tym, żeby dostarczyć wam content, ja potrafię naprawdę tych pieniążków rozwalić. Więc jak z tego miliona uda się 600 wypłacić, to będę niesamowicie zadowolony.
Będą indywidualne blachy do BMW?
Blachy do BMW indywidualne to jest sprawa do przemyślenia, bo zawsze lubiłem mieć indywidualną blachę, ale to stwarza dziwne sytuacje na drodze. Raz mi widz prawie w dupę wjechał, bo mnie Passatem ścigał, ja wtedy jechałem Porsche. Ja zahamowałem i gdy mnie zahamował, to chłop by przez barierki przeleciał, a tak to mógł mnie wyprzedzić i przede mną przelecieć i jeszcze mi, wiesz, machali rękami, trąbili. Sytuacja z M2 też była taka w Katowicach, że prawie gość tam pierdalnął na skrzyżowaniu, bo zobaczył, że to jedzie IsAmU. Dlatego właśnie te blachy indywidualne są jakby magnesem na problemy na drodze. I na razie chyba ich nie będę miał.
Ile masz wzrostu?
1,75 m. Co bym zmienił, gdybym został prezydentem Polski? Na pewno zmieniłbym jedną rzecz. Dwie rzeczy. Przestałbym ludzi karać za to, że pracują i przestałbym nagradzać ludzi za to, że siedzą na piździe. Czyli by się skończyło socjalne masz i skończyłoby się też o, popracowałeś, oddaj mi 19% twojego zysku. A najlepiej jakbyś jeszcze oddał mi mordo VAT. Dlatego to by się skończyło. Oczywiście podatki jakieś muszą być. Fajnie jakby one były uproszczone i niższe. A tych socjali im mniej, tym lepiej, bo wolałbym dać wyższą, niższą krajową, niż komuś coś za free. No chyba że z kina.
Zawalczyłbyś z Nitrem, jeżeli dostałbyś taką ofertę?
Nitro mnie bardzo często denerwuje. Znaczy ostatnio dużo mniej, kiedyś bardzo, bardzo. Ale nigdy w życiu nie mógłbym mu wypierdolić kurwy na łeb. Albo kolana na bebechy. Albo loła na łydkę. Tak za pieniądze. Po koleżeńsku możemy posparować, ale z racji tego, że tyle razem przeszliśmy z tą małą chudą kurwą, nie mógłbym mu zrobić żadnej krzywdy. Ja bym mu jeszcze pomógł. W ogóle ta mała szmata streamuje na Kiku. Także jak chcecie, to jak Kłoczek tu wstawi link, to możecie iść. Zobaczyć, co ten śmietnik robi.
Jaka była twoja najlepsza inwestycja?
Jakbym powiedział, że zatrudniłem Tomka, to by się Jeremiasz obraził, <laughs> więc nie będę kłamał, bo najlepszą inwestycją moją było spotkanie się z Welesem i postawienie dedyka. Wtedy 5 koła zapłaciłem za tego dedyka i to była moja pierwsza, najlepsza inwestycja, gdzie wszyscy mówili: pojebany jesteś, do komputera będziesz chodzał? Co ty kurwa? Chory psychicznie jesteś? Jebnięty na łeb? A ja mówię, zamknij pizdę, ja wiem co robię. Zawsze byłem inny. Jak każdy szedł tak, bo tak było łatwo, to ja mówię, łatwo to można się zsikać. Ja zawsze chodziłem swoimi ścieżkami. No i właśnie poszedłem swoją ścieżką i tak zostałem youtuberem.
Ile planujesz dzieci?
I koniec, już jest. Full.
Po sam korek już zrobiłem wszystko. Chciałem mieć córkę, klątwa wuja mnie dopadła. Wuja ma 6 córek. Też bardzo chciał syna. Ja mam 4. Wszystkie kocham. Pozdrawiam. Ty, właśnie moja siora też ma córę.
No.
Po prostu klątwa córek. Same dupy, wszędzie dupy.
Może jeszcze by spróbować.
Ty!
<laughs>
Nie ma opcji. Jak będziesz miał syna, to możesz mu zmienić nazwisko na Kacprze.
Dobra,
Nagrało się, powiedział dobra.
kurwa, w sobie tak. <laughs> Czy uważasz, że jesteś już wymarłym youtuberem?
Czy jestem wymarłym youtuberem? Jestem youtuberem, który zaczął robić rzeczy, które mu się podobają i o dziwo nie umarł. Bo najlepszym przykładem są pierwsze 3 miesiące roku, w których powstałem po lekkiej przerwie, jak Feniks z popiołu. Był The Forest, ostatni taniec, był Son of the Forest, który miał niesamowitą falę popularności, którą wykorzystałem. Oczywiście skrzyneczki, to też działa. I wydaje mi się, że jeśli mam zdrowie, to żebym wymarł, to byście musieli mnie kurwa zastrzelić.
Jakiej decyzji najbardziej żałujesz?
O. Jednej decyzji z Bandurą najbardziej żałuję, bo przyszedł kiedyś do mnie, pamiętam, to było przed walką na Fame MMA 5 i o coś mnie poprosił i jeszcze stał Kuba w drzwiach, a ja mówię, pogadamy o tym po walce. No i my kurwa nie pogadali. A dzisiaj może by był X-Pompa.
Zdradzić coś więcej o nowej grze twojego studia? Pozdrawiam, ojciec.
Będzie to casual, nie hyper casual, tylko casual. Będzie to gierka na kibel, ale też i do autobusu, do szkoły i do piórnika. Będzie to gra dla młodego, dla starego, dla garbatego, dla ładnego i brzydkiego. Będzie to super produkcja, która będzie zajebista i będzie kosztowała nie wiem ile, ale planujemy ją zrobić do września, chociaż Tomek już mówi, że to chuja się nie uda.
Ale może, postaramy się.
Także liczcie może nawet na listopad. Ale w tym roku będzie na 100% i w przyszłym roku robimy inną grę, o której wam na razie nic nie powiem, bo Tomek mi nic nie każe.
Czy podobają się cysie Fagaty?
No i widzowie, ja wam powiem tak. Ja bardzo lubię skinny body, teeny tits i pretty face. A Fagata nie ma nic z tego. Nic z tego, co ja lubię. Także...
Czy nadal utrzymujesz kontakt z Rafonixem, ponieważ większość myśli, że już się nie trzymacie?
Rafonix kiedyś mi zaimponował. To było przed moją walką, bo my z Rafonem mieliśmy taki kontakt. Siema, cześć. I to był nasz cały kontakt. Potem miała być nasza walka. Trochę poburzyliśmy, trochę pospinaliśmy i Rafonix dostał na mnie haka. I wiecie, co zrobił? Ja wam powiem. Zamiast tego haka na konferencji użyć, to wysłał mi screena z osobą, która próbowała tego haka mi wsadzić w żebra i napisał: ty zobacz, jakaś kurwa się pruje. I ja mówię, ty, dzięki mordo, zbijemy się, ale już teraz po koleżeńsku. I od tego czasu bardzo szanuję Rafona. Raz na jakiś czas się widzimy. No, niby mieszkamy blisko, ale ja może tu się wydaje, że jestem taką super ekspresyjną osobą, ale jestem typowym domatorem i on też jest typowym domatorem, więc widzimy się raz w miesiącu, czasami częściej, ale bardzo się lubimy i jak jest jakaś sprawa czy coś do załatwienia, zawsze do siebie zadzwonimy.
Ojoj, jaki jestem głodny. Co ja mogę zrobić, żeby napełnić mój brzuszek? Wiem! Przecież ja mam pełno skinów do sprzedania. Pewnie zastanawiasz się, drogi widzu, dlaczego Skin Kantor jest zajebisty w chuj? Już ci tłumaczę. Wypłaty kasy są natychmiastowe, nie musisz czekać, aż ktoś kupi od ciebie skina, bo te skiny są skupowane od buta przez stronkę. Nie ma tu żadnych ukrytych opłat czy prowizji i co najlepsze, jest pełno opcji wypłaty środków takich jak kryptowaluty, PaySafeCard lub gift cardy na Steama, Spotify i wiele, wiele innych. Pieniądze pojawią się na twoim koncie od razu po zaakceptowaniu oferty wymiany na Steam. Użyj kodu IsAmU, aby zyskać jeszcze więcej. <laughs> Uwielbiam natychmiastowe wypłaty. Nie dość, że się najem, to jeszcze będę miał na alimenty, leasingi i inne zobowiązania, które mam w swoim życiu. Jeśli potrzebujesz szybko hajsu, wbij na Skin Kantor, a tam dostaniesz wszystko w mgnieniu oka. Like that.
Co myślisz o Taku?
Taku to jest bardzo kreatywna, wulgarna, pojebana, ale też kochana bestia. Ja go lubię. Taku jest bardzo fajnym gościem. Takim do sutka przyłóż.
To jest dla Ciebie najważniejsze, a co było 15 lat temu? Jak to się zmieniło?
15 lat temu dla mnie najważniejsze były pieniądze. I dziś najważniejsze dla mnie są pieniądze i święty spokój. Kiedyś, już się śmiałem z Tomkiem, jak byliśmy na stacji, że z 12-13 lat temu w sobotę najprawdopodobniej kupiłbym sobie małpkę i do tego jakieś smakowe piwko, wypierdoliłbym ją, następnie wsiadłbym do jakiejś polówki z kumplami, w środku byśmy słuchali techno na jakiejś tubie JBL-a, jechali w stronę Leszna, przy znaku najprawdopodobniej już bym obalał drugą setę i bym się zżygał jak świnia na znak. Zawsze tak robiłem. Jak jedziecie do Leszna, to ten znak Leszno, jak jedziecie od środy, był przeze mnie ożygany z 15 razy. Następnie wszedłbym do klubu, potańczyłbym z 2 godziny, byłaby jakaś burda, ja bym spróbował się bić. Zawsze te kurwy wszystkie większe ode mnie były. Nie wiem, tubylcy z Leszna zawsze są więksi ode mnie. Dostałbym w ryj, może kogoś bym trafił, wsiadłbym do samochodu i wrócił do domu. Dlatego stwierdziłem, że imprezowe życie idzie w odstawkę i ten czas, który potrafiłem przechlać, później przekacować albo zachlać kaca i przeimprezować, przełożyłem na zarabianie pieniędzy. Dlatego mam firmę Monday Games, którą kocham. Wypuściłem One Night Casino. Możesz pobrać, bo w ogóle w zeszłym miesiącu powiem, kurwa, 50 tysięcy pobrań. Można? Można, dziękuję. Ale jesteście zajebiści. Każdemu z was, jeśli jesteście pełnoletni, klęknął, obciągnął, mógłbym.
Ale brzydzę się penisów, lubię tylko swojego. Dla mnie jakby. Co ty tam se do buzi wkładasz, to mnie to nie obchodzi.
Czego jesteś najbardziej zadowolony z dotychczasowych osiągnięć?
Mojej firmy z GameDevu, z One Night Casino. Jeśli chodzi o osiągnięcia takie, to nie nawet o liczby, tylko to jest kolejna jakby odnoga mojej przedsiębiorczości, gdzie wszyscy znowu mówili: chuja się znasz, chuja się uda, chłe tam kurwa Kasprzyk, ty tylko pieniądze przepolosz. No i może to nie zarabia milionów, ale działa i się rozwija. Ja wszystkie pieniądze reinwestuję, bo One Night to jest moje życie. To jest mój syn, taki internetowy. O, i innego już nie muszę mieć.
A jak już mowa o One Night Casino, to jeżeli nie wiecie, gra się bardzo rozwija. Dodany został system lootboxów, otwieraj brązowe, srebrne oraz złote paczki. Kod na jedną macie właśnie wyświetlony na ekranie. Już niedługo wychodzi nowy slot, więc nie czekaj, pobierz One Night Casino. A, no i niektóre osoby, które podeślą swoje ID w komentarzu, mają również szansę dostać mały upominek od zespołu.
Gdzie się wyobrażasz w wieku emerytalnym? Z jakim stanem pieniężnym?
Wydaje mi się, że będę niezależny finansowo, bo jako jeden z niewielu youtuberów, tak przynajmniej mi się wydaje, bo widzę, co oni robią, ja inwestuję. Ja inwestuję, ja kombinuję. Będę śmiesznym dziadkiem, który będzie w ciepłym kraju, z jedną nogą w basenie, grał z innymi śmiesznymi dziadkami, takimi jak Mergani, Bandura i inne pojeby w pokera. Normalnie, będziemy sobie grać całe. Jak będą jakieś wnuki do nas przychodziły, to im będę dawał plik pieniędzy, żeby się dobrze bawili. Tak będziemy robić. W ciepłych krajach, z girą w basenie, przy pokerku, z kolegami.
Czy planujesz jakieś inne serie poza Forestem? A jeśli tak, to jakie?
No właśnie pizda mnie boli teraz, ja mam psie wyrycie, bo mam grę, która mi się spodobała, a wam kurde nie. I gra jest bardzo fajna, nie wiem, czy ludzie myślą, że ja jej nie dokończę. Będę ją dokończał normalnie, bo teraz wszystkie serie dokończam, tylko chyba się nie udało mi z Visagę, bo no serio, zginęło nam nagranie, a już się nie opłacało mi jakby cofać 4 godziny do tyłu. To jest jedna seria, której nie dokończyłem, jest seria właśnie z tej plagi, Inkwizycji i boli mnie trochę dupa, że nie chcecie jej oglądać. A po Foreście, no już niedługo Outlast. No i Foresta będę robił pewnie przez cały rok. Tylko musiałem sobie zrobić przerwę od nich, bo jak wiecie, od stycznia lecę z Forestami i lekko żygam drzewami. Potrzebuję z 2 tygodnie, aby być głodny tych drzew i znowu w nie zagrać.
Cytuję, jak coś, to nie obrażam. Chuju szczerbaty, dawaj kodę do One Night Casino.
O mój Boże. Weź tu kłoczek wklej. Z 10. A, teraz muszę powiedzieć, że to jest autopromocja. To jest moja firma, jak coś.
Jaki najlepszy prezent urodzinowy dostałeś?
To jest super prezent, bo wy macie takie kreatywne prezenty tu w firmie. Bo Kwasiu kupuje mi tak drogie prezenty, że mi ten obrazek zrobił. To nie musiał później mu niczego kupować za 10 tysięcy. A on mi kupuje za 10 tysięcy jakiegoś iPada, jakiegoś iPhone'a 14 Pro. Po co mnie to Fajnie, ale po co ty mnie to kupujesz? Potem tobie muszę coś kupić, a ty wszystko kurwa masz.
Chyba też ciężko kupić prezent.
No.
Nie jest lekko.
Ale to było spoko.
No, a ile było myślenia o tym?
To?
Kiedy będzie można kupić ubrania?
Uwaga, leak. Sklep będzie się nazywał Umasi. Czyli IsAmU od tyłu. Umasi. Tu macie logo. Na dole są socjale. Możecie już lajkować. Za 2-3 tygodnie ruszamy. Więcej info na Instagramie.
Ile zainwestowałeś, ile zarobiłeś na One Night Casino?
Kurwa, Tomek, ja mogę takie dane udostępniać? No to powiem, jak Tomek każe, to powiem. W pierwszym roku na One Night Casino zarobiliśmy pół miliona. I te pół miliona w drugim roku wpierdoliły koszty. Więc byliśmy na zero. I teraz w zeszłym miesiącu One Night Casino zarobiło na 318 tysięcy złotych. A powinno z 2 miliony. Ale 18 tysięcy złotych. Ogólnie jest spoko, bo idzie wszystko do góry, wam się gra podoba. Update'y, które robimy, są trafne. Był malutki bunt, ale się dogadaliśmy, my się zawsze dogadamy. Dlatego macie teraz tyle lootboxów za friko. No i jak wiecie, wszystko co zarobię, to ja reinwestuję, bo ja chcę, żeby ta gra się rozwijała, firma się rozwijała, robimy kolejną grę. W ogóle niedługo będę siano rozdawał, widzowie. Im wyższy level, tym więcej pieniędzy dostaniecie, nie? Także wbijajcie levele w One Nightie, bo niedługo planuję iść na miasto i pytać się, czy masz One Night Casino? Bo jak masz, to zapłacę Ci za każdy level złotówkę.
Dlaczego gry są tak bardzo nastawione na inwestowanie w nie przez graczy kasy? Ile średnio kosztuje utrzymanie takiej gry?
Średnio utrzymanie One Night Casino kosztuje nas od 125 do 150 tysięcy złotych miesięcznie. Jest dosyć duży sztab ludzi, którzy tutaj pracuje i to są osoby naprawdę wykształcone, z doświadczeniem, które gierki klepią, które te gierki tworzą. A jak wiecie, dzisiaj zawód programisty to jest top. To jest top i jak chcesz mieć programistę z topu, czyli takich jak ja mam, to musisz też im bardzo ładnie zapłacić. Więc gra kosztuje. Dlatego też my bardzo się cieszymy, jak ktoś kupi coś w sklepie, żeby nas wesprzeć. No bo z samych reklam człowiek nie ujedzie. Ale jeśli nawet oglądasz same reklamy i grasz w One Nighta, to i tak nam pomagasz. I tak nam pomagasz. Każde pobranie tej gry daje nam miejsce w rankingu. Więc jak jesteśmy wysoko w rankingu, to chętniej ludzie nas pobierają. Jeśli jesteś z Anglii, z Niemiec, z Czech, ze Słowacji, z Burkina Faso i pobierzesz grę i załóżmy 1000 innych osób pobierze grę w ten sam dzień, to my szybujemy do góry w topkę i mamy szansę bardziej się rozwijać. Dlatego każda wasza aktywność w grze nam dużo pomaga. A w One Nighcie nie jesteśmy aż tak chamsko nastawieni na zysk, bo jest wiele innych gier, które bardzo mało dają za free, a u nas masz pełno rzeczy za free. I co chwilę coś dorzucamy. O, masz kod. I tu też. I kurwa tu. I tu. I który deweloper ci tyle da? I kurwa tu. I co teraz? I jeszcze masz dwa. No.
Kiedy podwyżka?
Nara.